W ostatnim odcinku zebrałem tysiąc rud diamentów i zbudowałem taki domek, co zajęło mi kilkanaście godzin, a was pewnie uświadomiło, że jestem masochistą. Tym postanowiłem zrobić coś spokojniejszego. Dlatego właśnie tutaj powstanie największa automatyczna farma żelaza, jaką kiedykolwiek widzieliście. Przynajmniej taką mam nadzieję. Zakładam, że każdy wie, jak działają farmy żelaza. Potrzebujemy kilku wieśniaków, oni sobie tam siedzą, robią nam golemy, my te golemy utylizujemy, no i z tego mamy żelazo. Całkiem proste, prawda? No właśnie, że nie. Właśnie dlatego mam tutaj tych dwóch panów i ci panowie będą robić innych panów. Tutaj jest taka dziura, do której tej dwójce osadników zabieram dzieci, znaczy przez którą te dzieci wpadają do mojej piwnicy. Dobra, inaczej. I tutaj mamy dziurę, do której ich dzieci wchodzą z własnej, niewymuszonej woli, aby następnie dorosnąć w szczęściu wśród swoich kolegów oraz rodziny, aby potem zostać przeze mnie porwany, aby następnie mogli pójść do pracy w mojej firmie i zostać tam do końca swoich dni. Albo w sumie moich dni. Ale przysięgam, mamy wszelakie standardy B H P zachowane i robią to wszyscy całkowicie z własnej woli. Więc niech moje community wieśniaków tutaj sobie spokojnie rośnie, a ja póki mam na początku odcinka większość z was, chciałbym wam serdecznie podziękować za wasze subskrypcje, łapki, komentarze, bo to naprawdę pomaga mi się rozwijać. A ostatnio przebiliśmy pierwszą barierę, czyli stu subskrybentów, dlatego chciałbym wam się jakoś odwdzięczyć. Każda osoba, która zostawi komentarz pod tym filmikiem, jeżeli wyrazi taką chęć, dostanie własnego żelaznego golema z tabliczką, na którym będzie jej nick albo nazwa tego golema w wybranym przez nią kolorze. I wiem, że to jest niewiele, ale po prostu chciałbym jakoś móc was zapamiętać, jakoś tu was zapisać na tym świecie, żeby móc kiedyś powspominać po prostu te początki, moje pierwsze po prostu filmy, jak to było, jakie mnie wtedy osoby oglądały. Tak jak mówię, wiem, że to niewiele, ale zawsze coś, prawda? Dobra, a tymczasem do wybudowania farmy potrzebujemy bloków do budowy, co mamy odhaczone z poprzedniego odcinka. Wybory z drewna, z tym również nie będzie problemu. Osadników. Tu jesteśmy w trakcie pomnażania zasobów. Trochę szkła, to również mamy za sobą z jeszcze poprzedniego odcinka. No i w sumie łóżek. Hmm, no z tym może być lekki problem. No to co, nożyce w ręce i jazda. Dobra, teraz powinniśmy mieć już wszystko. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że większość rzeczy będę miał nazbierane już z poprzednich odcinków. No ale nie narzekam, mniej roboty na teraz, prawda? Dobra, zaczynamy budowę, nie ma na co czekać.
Hmm, jakby to ująć? Zbudowałem to o dziesięć kratek za nisko. Na szczęście dzięki magii montażu jednym kliknięciem przeniesiemy to dziesięć kratek wyżej, a przy okazji zrobimy, że będzie całe ze szkła. No i proszę, da się? Da się. Łatwiutko. A teraz coś, w czym magia montażu już mi nie pomoże, bo okazuje się, że zapomniałem moich redstone'owych rzeczy, więc muszę po raz dziesiąty dymać do domku w tom i z powrotem. Dobra, z tym wszystkim główny człon systemu sortowania i magazynowania powinien być zbudowany bez większych problemów, chociaż nie wyeliminujemy największego problemu, czyli tego, że sam to projektowałem, więc nie wiem, czy będzie działać i nawet nie wiem, czy to dobrze zbuduję. Wybaczcie, że przeszkadzam w oglądaniu, ale na szybko chciałbym wspomnieć, że każda łapka, subskrypcja, komentarz i udostępnienie niezmiernie pomagają mi w rozwoju i za wszystko jestem serdecznie wdzięczny. Wracamy do oglądania. Z każdym segmentem coraz szybciej szła mi budowa i muszę się nieskromnie pochwalić, że sortownik wyszedł mi bardzo fajnie, taki kompaktowy się wydaje, chociaż kurde wciąż nie wiem, czy działa. No i chciałbym też powiedzieć, że przyszła pora, aby opuścić ten magazyn i zająć się dalszą częścią farmy, no ale prawda jest taka, że lepiej to zrobić teraz i mieć to już za sobą, bo później będzie po prostu to ciężej zrobić. Oczywiście nie mam na tyle drewna i żelaza, żeby postawić tutaj dziesiątki, jak nie setki skrzyń i hopperów. Przygotowałem sobie tutaj takie dwa filary. Zapraszam do obstawiania w komentarzach, ile będzie z tego drewna i żelaza.
Okej, mam nadzieję, że to wystarczy, <laughs> ale wciąż nie mam pewności, bo tego nie sprawdzałem ani nie liczyłem. No, ale nie zamierzam zbierać po raz drugi takich ilości drewna i żelaza, oj nie. No, wygląda to całkiem imponująco. Jak nie zapomnę podczas montowania, gdzieś napiszę, ile tutaj może się zmieścić żelaza. No ale niestety wiadomo, jak to jest z pamięcią w starszym wieku, już wiecie, Alzheimer i takie tam. I skoro magazyn jest już całkiem, hmm, funkcjonalny, no bo do gotowego to mu jeszcze trochę brakuje, zajmijmy się w końcu szkieletem farmy, żeby to jakoś wyglądało, a nie taki latający kloc ze szkła. Korzystając z chwili, gdy i tak nic nie mówię w grze, a wy patrzycie, jak sobie buduję, chciałbym serdecznie z tego miejsca podziękować Aplasowi, bez którego tego kanału by zapewne nie było, ponieważ no, zainspirował mnie jednak do otwarcia go, a po drugie odpisał mi, skąd bierze się muzykę do takich filmów, co mi niezmiernie w ogóle pomogło w tym i w poprzednim odcinku, więc naprawdę mega ci dziękuję, stary, a ja wam nie przeszkadzam w oglądaniu. Hmm, śmieszna sprawa. Czas budowania farmy zaczął mnie irytować pewien dźwięk, który pewnie dobrze znacie i pozwolę wam go usłyszeć trochę podgłośnionym właśnie teraz. Tak, są to świerszcze albo cykady, a nie trzeszczenie mikrofonu i nie zwróciłem na to uwagi wcześniej. Nie wiem, jak to było odbierane we wcześniejszych odcinkach, ale dziękuję mojemu bratu z tego miejsca za to, że zwrócił mi na to uwagę, że jest taki problem. Prawdopodobnie nie kapnąłbym się, o który dźwięk chodzi, gdyby nie fakt, że słyszałem go przez ostatnie kilka godzin bez przerwy i po prostu musiałem znaleźć jakiś wyłącznik na, na te świerszcze i dzięki Bogu znalazłem. Postaram się go wyciszyć w poprzednich częściach tego odcinka, bo wiem, że na pewno się tam będzie znajdywać i będzie prawdopodobnie przeszkadzać. A tymczasem wracając do farmy, to w sumie jest prawie gotowa, została tylko najgorsza część, czyli osadnicy i zombiaki.
Nie oszukujmy się, najgorsze co jest w budowaniu tych farm to właśnie ogarnianie tych <clears throat> pracowników. Więc no oby ta winda wodna zadziałała, bo inaczej to nie wiem jak sobie z tym poradzę, bo jest wysoko, kurczę, no jest wysoko. Nie mam żelaza na żelazne drzwi, aby nie wchodzili kiedy chcą, więc zrobiłem takie z pistona. Może i głupie, ale ważne, że działa. Jezu, nie wytrzymię z tymi dźwiękami, no oszaleję. No, to zapraszam panów serdecznie na górę. O, dobrze, no dobrze. Kurczę, co jest? Uciekają. Może nie będzie tak źle jak myślałem w sumie? Dobra, pierwsi z głowy. Oj, no i są problemy. Czemu nie idziecie do łóżek? No, przesuńcie się. Mam plan. A pan gdzie idzie? O, hmm. Dobra, tutaj miałeś bliżej, ale nie wnikam. Co oni mają w głowie? <laughs> Okej. Nie wnikam, serio. Rozumiem, że panowie tak chcą spędzić swoje ostatnie chwile na wolności. Dobra, możliwe, że popełniłem błąd, który będzie mnie kosztował kilka dobrych godzin. Okej, sytuacja opanowana, ale są znaczne straty w ludziach. Po wielu, no może nie godzinach, ale tak jakoś trzydziestu minutach prób udało się ich wszystkich pozamykać w celach, znaczy w ich biurach, gdzie teraz już będą na zawsze. Ale na pewno nie będę tego robił tak samo na dolnym piętrze, bo oj, za duża udręka tutaj była. Spróbujemy TikTokowych lifehacków. O, o, no leci, ale kurde, coś spadł. Spróbujemy jeszcze raz. Próba numer dwa. No co jest, kurczę? Znowu mi spadł. Czemu moje tipy z TikToka nie działają? Ale dobra, wpadłem na inny pomysł. No i proszę, łatwiutko. TikTok i moje dwie szare komórki coś tam dały radę wymyślić. <laughs> Ale mam tu bandę ze sobą. Oj, no i wydarzył się pewien incydent. Nie wiem, jak sobie teraz z tym poradzę. Życzcie mi powodzenia. Zostaw to dziecko, co jest? Nie dosyć ci tych afer teraz w internecie? O, kotek. Tak jak myślałem, z villagerami poszło bardzo prosto, za pomocą tych łódek każdy poszedł prosto do łóżka. Powiem wam, że ta farma już działa półautomatycznie. Pokażę wam, co mam na myśli.
Plan jest taki, że po tych kładkach zombie będą mnie gonić i wejdą przez to do łódek, a tam zostaną już na zawsze. Zapraszam panów, darmowe mięsko rozdaję i hełmy jeszcze w prezencie. O, jak ładnie się ubrali, teraz słoneczko wam nie straszne. <laughs> Hehe, głupole się dały nabrać, teraz przez wieki będą zamknięci w ciasnej łódce w mojej farmie. Ej, co jest? Umarli, a byli ubrani. I gdzie moje kaski? Czy ja dobrze słyszałem? Od słońca psuje im się armor? Jak widać, codziennie uczymy się nowych rzeczy. Dobra, jestem kilka godzin po tym timelapsie, który teraz widzicie. Teraz z tego się śmieję, ale powiem wam, podczas gry nie było wcale tak kolorowo. Myślałem, że się popatrzę w pewnym momencie i się poddam, bo oni tak się bronili przed tymi łódkami. Dosłownie jak już udało mi się kilku zombiaków do łódki zapakować, przychodziło pięćdziesiąt innych mobów i mnie atakowało i broniło tej dwójki w łódce. I mam minuty, żeby sobie ponarzekać, więc właśnie to zrobię. O, albo jak wyszedłem z tą łódką na górę już, to oni mnie z tej łódki atakowali i z góry spadałem na dół, przez co musiałem znowu wchodzić góra, dół, góra, dół. A jeszcze nie wszystkie zombiaki się nadawały do tego, bo potrzebowałem zombie, które mogą podnosić itemki, a znalezienie takiego zazwyczaj kosztowało mnie to, że przychodziło pięćdziesiąt innych zombie, które się nie nadawały i musiałem z nimi walczyć albo odlatywać, żeby się despawnowały. No i oczywiście mamy też limit czasu, bo w dzień się spalą, więc musiałem to wszystko zrobić w nocy i czekałem za cały dzień, żeby noc się pojawiła, tylko po to, żeby mi się nie udało, żeby znowu czekać na noc i tak w kółko. To było straszne. Nie no, musiałem po tym wszystkim wrócić do domku przez te kur... znaczy... zombiaki. Rozwalił mi już cały armor, a jest za drogi, żeby go ponownie naprawić, więc ogarnę sobie na szybko zbroję jakąś bez zaklęć, no trudno. Wiernie mi służyłaś przez ostatnie pięćdziesiąt godzin gry. Będę cię zawsze dobrze wspominać. A tą zbroją zajmę się w kolejnym odcinku. Tymczasem ukończona farma wygląda tak. Szczerze mówiąc, była to męczarnia, ale zakładam, że wylałem swoje żale na timelapsie z ogarniania zombiaków. No co jest? Ja pierdzielę, czemu ta łódka jest pusta? Czy to przez to, że tych klap nie zamknąłem? O Boże. Dobra, zombie ogarnięte, więc lecimy piętnaście minut w A F K, zobaczymy, jakie będą efekty. Miał być timelapse z działania farmy, ale jak Boga kocham, nadal nie skończyłem o zombie, więc to za chwilę. No patrzcie, jak tutaj mi się furtka rozwala i zombie się wylewa i umiera. Albo tutaj, w idealnym momencie respią się fantomy. No po prostu nie mogłem dowierzyć, jak usłyszałem wskrzeszenie. A ten zombiak taki hit. Na prostej drodze spadł i umarł od golema. Tutaj dzieci jakieś zebranie robią, ale ja się tam dzieci nie tykam, to jeszcze nie ten etap popularności. To był żart jak coś. Znaczy nie, nie tykam się dzieci, ale żart, że... No tak ogólnie, dobra, nie mów nic. Patrzcie, jak musiałem tą łódką ganiać dookoła mobów. Tak się bronili, co to w ogóle było? No ja myślałem, że to jakiś rajd jest po prostu na mnie. A potem mi jeszcze spadli i się udusili w ścianie.
A ostatnia łódka na tej farmie to był jakiś hit po prostu. Atakowali mnie, ja spadałem, musiałem znowu wchodzić do góry. Oni z tych łódek do tej łódki nie wsiadali, tylko się wywalali, spadali, od golema umierali. Brak mi słów, co to w ogóle było, serio. Na szczęście koniec końców się udało, no ale już byłem blisko, żeby oszaleć. Dobra, ponarzekałem sobie, więc mogę teraz pokazać, jak farma sobie w tle działa. Szczerze mówiąc, planowałem wybrać trochę inny design farmy, ale stwierdziłem, że robiłem go już z dziesięć razy na swoich światach i u Tidźmiego ją widziałem wielokrotnie, i u Aplasa ostatnio taka była, więc postanowiłem zrobić inną. Muszę przyznać, ciekawiej jest, inaczej. Każda odnoga w tej farmie powinna działać jak dwie osobne wioski, więc powinny się respić po dwa golemy. Yy, możecie sobie wyobrazić przez to, że tych tutaj platform mam tak naprawdę cztery, a nie dwie. Przynajmniej tak sobie wmawiam, jak ją budowałem, bo nie chciałem robić kolejnych dwóch pięter, więc wymyśliłem tą historię, która swoją drogą jest prawdą i każda część farmy naprawdę powinna działać podwójnie. Czasami jednak respi jedne golemy, nie wiem dlaczego. Link do poradnika jest oczywiście w opisie. Jest tam też kilka błędów wypunktowane, dzięki którym farma powinna działać podwójnie, czyli tak jak powinna. piętnaście minut minęło, więc wychodzimy. Jezu, no nie prześladujcie mnie, już błagam. O, dwa... Dwa i pół staka. No, ładnie nawet. Prosty sposób na liczenie. Patrzymy tutaj do rogu i wskakujemy. No, prawie tysiąc czterysta razy cztery to by wychodziło jakieś pięć i pół tysiąca w godzinę. Oczywiście odcinek kończymy w takim domku, bo jakiś flex musi być. Dziękuję pięknie za obejrzenie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym za kilka tygodni. Najlepiej byłoby dwa, ale nie wiadomo, jak to będzie z czasem. A w czasie, kiedy będziecie czekać na kolejny odcinek, YouTube myśli, że spodoba Ci się ten film, więc może warto go obejrzeć. Na razie.